Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje, gdy naród, a nawet osoba, przekracza granice Bożej cierpliwości? Odpowiedzią jest historia proroka Nahuma. Krótka historia, ale pełna ważnych nauk o sprawiedliwości, pokucie i nieuchronnym sądzie boskim. Nahum nie przekazuje przesłania nadziei, jak Jonasz, lecz przestrogę. Ci, którzy trwają w złu, poniosą konsekwencje. Ciężko to usłyszeć, ale często musimy zmierzyć się z trudną rzeczywistością, aby zmienić bieg naszego życia. Dziś dowiesz się, że cierpliwość Boga ma swoje granice i że nawet w najtrudniejszych sytuacjach jest On schronieniem dla tych, którzy Mu ufają. Bez względu na to, jak bardzo dominuje ból i niesprawiedliwość, Boża sprawiedliwość zawsze zwycięża. Jeśli naprawdę chcesz poznać nieopowiedzianą historię proroka Nahuma, obejrzyj ten film do końca. A jeśli chcesz śledzić więcej odkrywczych i fascynujących opowieści biblijnych, nie zapomnij sprawdzić, czy już subskrybujesz kanał, ponieważ znajdziesz tutaj kilka filmów, które pomogą Ci zrozumieć najbardziej fascynujące historie z Biblii. Wyobraź sobie człowieka o imieniu Nahum, żyjącego w czasach, gdy naród izraelski doświadczył już i odczuł ciężar ucisku ze strony jednego z najokrutniejszych imperiów, jakie kiedykolwiek istniały – Asyrii. Naród ten, słynący ze swego okrucieństwa, szerzył terror wśród sąsiednich państw. Jego armia słynęła z nieustającej furii, niszczyła całe miasta, zniewalała ludzi i narzucała swoją władzę żelazną pięścią. Ale Nahum nie był wojownikiem ani królem. Był prorokiem, posłańcem Boga. Jego imię, Nahum, oznacza pocieszenie lub pocieszenie, lecz przesłanie, które przyniósł, było dla Asyryjczyków czymś zupełnie dalekim od pocieszenia. Wręcz przeciwnie, jego słowa były niczym grom zwiastujący niechybny i niszczycielski koniec Niniwy, stolicy krwawego imperium. Aby zrozumieć znaczenie Nahuma, musimy cofnąć się nieco w czasie. Około sto pięćdziesiąt lat wcześniej Bóg posłał do Niniwy innego proroka, Jonasza. W tym momencie miasto usłyszało jego przesłanie i, co zaskakujące, pokutowało. Król, możnowładcy i lud ukorzyli się przed Bogiem, a sąd został odroczony. Jednak ich żal nie trwał wiecznie. Z czasem powrócili do tych samych brutalnych i bezwzględnych praktyk. Bóg zdecydował, że koniec Niniwy jest nieunikniony i Nahum został wybrany, aby ogłosić ten wyrok. Nahum nie pojawia się wiele w Biblii i niewiele wiemy o jego życiu osobistym. Wiemy jednak, że pochodził z miasta o nazwie Elkosz, którego dokładna lokalizacja nie jest znana. Niektórzy uczeni uważają, że znajdowało się ono w Galilei, inni zaś sugerują, że w Judei. Ale ważniejsza od jego pochodzenia była jego misja. Nie został powołany do czynienia cudów, ani do stawania twarzą w twarz z potężnymi królami.
Jego rola była jedna – oznajmić, że gniew Boży wkrótce spadnie na Niniwę i że nic nie może temu zapobiec. Nahum przemawiał z autorytetem, ponieważ jego przesłanie nie pochodziło od niego samego, lecz od samego Boga. Jego słowa opisują Boga, który jest cierpliwy, ale także sprawiedliwy. Swoją książkę rozpoczyna od potężnej prawdy. Pan jest nieskory do gniewu, lecz wielki w mocy i nie pozostawi bezkarnego. Nahuma jeden, trzy. Oznaczało to, że Bóg przez długi czas tolerował niegodziwość mieszkańców Niniwy, ale nadszedł czas rozliczenia. Dla ludu Judii, cierpiącego z powodu ucisku asyryjskiego, było to przesłanie nadziei. Bóg miał obalić imperium, które wydawało się niezniszczalne. Proroctwo Nahuma nie było wezwaniem do pokuty, jak proroctwo Jonasza. To było zdanie ostateczne. Niniwa już wcześniej otrzymała swoją szansę i ją zmarnowała. Teraz zagłada nadejdzie niechybnie i nie będzie ucieczki. Nahum jest jednym z mniej znanych proroków, ale jego przesłanie ma ogromną wagę. Przypomina nam, że Bóg widzi niesprawiedliwość i nawet gdy wydaje się, że niegodziwym wiedzie się dobrze, Boży sąd przychodzi we właściwym czasie. Jego książka jest krótka, ale treściwa, pokazując, że żadne imperium ludzkie, bez względu na to, jak silne mogłoby się wydawać, nie może wiecznie opierać się sprawiedliwości Boga. W ten sposób Nahum wszedł do historii jako prorok, który ogłosił koniec jednego z najbardziej obawianych narodów starożytności. A przesłanie tego człowieka rozbrzmiewa do dziś. Bóg jest cierpliwy, ale także sprawiedliwy. On nie zapomina o tych, którzy czynią zło i we właściwym czasie podejmuje działanie. Wyobraź sobie teraz tę scenę. Gigantyczne imperium, którego boją się wszystkie narody żyjące u szczytu swej potęgi. Jednak zamiast wykorzystać swoją siłę w dobrym celu, szerzy terror i przemoc. Co twoim zdaniem dzieje się z takim narodem, gdy dosięga go Boża Sprawiedliwość? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy tak okrutne imperium mogłoby wiecznie pozostać bezkarne? Chcę poznać twoje zdanie na ten temat. A teraz zapoznajmy się z prawdziwą historią tego miasta i dowiedzmy się, dlaczego Niniwa stała się celem gniewu Bożego. Wyobraź sobie miasto tak wielkie, że jego mury są na tyle szerokie, że zmieszczą się na nich trzy rydwany. Niniwa była nie tylko stolicą Asyrii, było ośrodkiem władzy, bogactwa i terroru. Miasto lśniło z zewnątrz imponującymi pałacami, luksusowymi świątyniami i ulicami tętniącymi handlem. Jednakże za tą fasadą chwały kryła się ciemność, która rosła z każdym dniem. Bezgraniczne okrucieństwo, bezgraniczna arogancja i zepsucie, które niczym nieznośny smród sięgało nieba. Asyryjczycy nie byli po prostu zdobywcami, byli także brutalni. Jego kampanie wojskowe były bezlitosne.
Kiedy napadali na miasto, nie tylko pokonywali armię wroga, torturowali i zabijali bez litości. Powszechnym zwyczajem było obdzieranie ludzi żywcem ze skóry, nabijanie wrogów na pale i wystawianie odciętych głów na widok publiczny przy bramach miasta jako przestrogę dla każdego, kto ośmielił się im rzucić wyzwanie. Dzieci wyrywano matkom z rąk i rzucano o skały. Kobiety były niewolnicami i traktowane jako trofea. Mężczyzn okaleczano, wyłupując im oczy lub obcinając języki, a następnie zabijano. Ale okrucieństwo nie skończyło się na polu bitwy. W Niniwie panował ucisk. Bogaci wyzyskiwali biednych, władcy oszukiwali ludzi, a panowała niesprawiedliwość. Miasto było pełne kłamstw, zdrady i korupcji. Wszystko kręciło się wokół władzy i nieokiełznanej przyjemności. Chciwość pochłonęła serca, a przywódcy poczuli się nietykalni. Bóg dał Niniwie szansę już w czasach Jonasza. Kiedy ten niechętny prorok zaczął głosić o sądzie boskim, miasto pokutowało, a Bóg opóźnił jego zniszczenie. Ale teraz, sto pięćdziesiąt lat później, wszystko wróciło do najgorszego możliwego stanu. Jeśli wcześniej upokorzyli się przed Bogiem, to teraz się z Niego śmieją. Jeśli wcześniej bali się sądu, to teraz uwierzyli, że są ponad wszelką karą. I tak Niniwa stała się celem gniewu Bożego. Bóg jest miłosierny, ale i sprawiedliwy. Długo znosił niegodziwość Asyryjczyków, ale nadszedł czas sądu. I tym razem nie będzie drugiej szansy. Imperium, które wydawało się nie do pokonania, miało upaść. Tym razem nie było odwrotu. Bóg dał już wcześniej Niniwie szansę, ale teraz jego cierpliwość się wyczerpała. Przesłanie Nahuma nie było takie samo jak przesłanie Jonasza, które wzywało do pokuty. Nahum nie przybył, by dać drugą szansę. Jego książka była ostatecznym wyrokiem, dekretem zniszczenia, którego nie można było odwołać. Miasto, które wydawało się niezwyciężone, ze swoimi gigantycznymi murami i potężną armią, miało zostać wymazane z historii. Ale jak to się mogło stać? Jak to możliwe, że tak silne imperium upadło tak nagle? Nahum oznajmił, że Bóg posłuży się innymi narodami, aby zniszczyć Niniwę. I dokładnie tak się stało. Zjednoczona armia Babilończyków, Medów i Scytów powstała przeciwko Asyrii. Przez długi czas nikt nie wierzył, że Niniwa zostanie zdobyta, ponieważ jej obrona była solidna. Ale proroctwo Nahuma było jasne. Wezbraną powodzą zniszczy jego miejsce. Nahum jeden, osiem. I tak właśnie się stało. Podczas oblężenia miasta wielka powódź na rzece Tygrys osłabiła mury Niniwy, tworząc wyłomy, przez które armie wroga mogły dokonać inwazji. Miasto zostało zdobyte, splądrowane i spalone.
Krzyki przerażenia rozbrzmiewały na ulicach, gdy asyryjscy wojownicy, którzy kiedyś siali strach wszędzie, byli teraz ścigani i eksterminowani bez litości. Potężne pałace obróciły się w perłę, świątynie rozpadły się, a miasto, niegdyś klejnot imperium, zmieniło się w stertę ruin. Nie pozostał żaden ślad po jego świetności. Było tak, jakby Niniwa nigdy nie istniała. Proroctwo Nahuma spełniło się w stu procentach. Miasto, które wydawało się niezniszczalne, zostało wymazane z historii. I tak królestwo, które kiedyś terroryzowało narody, zostało starte z mapy. Bóg wydał sąd i jego sprawiedliwość zwyciężyła. Orędzie proroka Nahuma nie było tylko ostrzeżeniem dla Niniwy. Było to objawienie charakteru Boga, przypomnienie, że nie jest On obojętny na zło. Księga Nahuma pokazuje, że Bóg jest sprawiedliwy, potężny i święty. On znosi niegodziwość przez jakiś czas, daje okazję do pokuty, lecz gdy granice zostaną przekroczone, jego sąd przychodzi z nieodpartą siłą. Nahum opisuje Boga jako nieskorego do gniewu, ale także silnego w mocy, Nahum jeden, trzy. Na tym polega istota równowagi między miłosierdziem a sprawiedliwością. Bóg nie spieszy się z karaniem. Daje czas, ostrzega, posyła proroków, a gdy nadchodzi sąd, jest on ostateczny. Dla sprawiedliwych Bóg jest bezpieczną przystanią. Nahum oświadcza: dobry jest Pan, twierdzą w dniu utrapienia. On zna tych, którzy w nim pokładają ufność. Nahuma jeden, siedem. Ta obietnica jest pocieszająca. W trudnych czasach, w czasach ucisku, gdy wydaje się, że zło dominuje, a sprawiedliwość nigdy nie nadejdzie, możemy pamiętać, że Bóg nie zapomina o tych, którzy w Niego ufają. Ale dla niegodziwych, dla tych, którzy uparcie sprzeciwiają się boskiej sprawiedliwości, Nahum przynosi mocne przesłanie. Natychmiast zniszczy ich miejsce wezbraną powodzą, a ich wrogów będzie ścigać ciemność. Nahuma jeden, osiem. Choć sąd Boży może wydawać się opóźniony, gdy już nadejdzie, jest nieunikniony. Żadne imperium, bez względu na to jak potężne, nie może się oprzeć jego dekretowi. Co to dla nas dzisiaj oznacza? Dziś możemy przyjrzeć się historii Niniwy i zobaczyć, że Bóg pozostał ten sam. On nadal jest cierpliwy, nadal okazuje miłosierdzie, ale jego sprawiedliwość nie zawodzi. Zło może przez jakiś czas kwitnąć, ale nigdy nie będzie trwałe. Skorumpowane rządy, uciskające systemy, pozornie niekończące się niesprawiedliwości, nic z tego nie pozostanie bezkarne. Jednocześnie przesłanie to przypomina nam, że Bóg jest schronieniem dla tych, którzy Go szukają. Kiedy Mu ufamy, nie musimy obawiać się trudnych czasów. Tak jak chronił sprawiedliwych w przeszłości, tak też jest naszą twierdzą także teraz. Proroctwo Nahuma nie jest po prostu historią z przeszłości.
Jest to przestroga i pocieszenie na dziś. Bóg nadal ma kontrolę, nadal króluje, a Jego sprawiedliwość nigdy nie zawodzi. Upadek Niniwy wydawał się niemożliwy. Miasto było prawdziwym kolosem, stolicą najbardziej obawianego imperium swoich czasów. Jego potężne mury miały prawie trzydzieści metrów wysokości i były tak szerokie, że mogły po nich obok siebie przejeżdżać trzy rydwany. Ponadto miasto było otoczone potężną rzeką Tygrys oraz systemem kanałów i twierdz, co czyniło je praktycznie niemożliwym do zdobycia. Ale kiedy Bóg wydaje wyrok, nawet największe mocarstwo nie jest w stanie mu się oprzeć. Nahum już ogłosił wyrok. Natychmiast zniszczy jego miejsce wezbraną powodzą, Nahum jeden, osiem. I dokładnie tak się stało. W sześćset dwunastym rok przed naszą erą sojusz Babilończyków, Medów i Scytów wyruszył na Niniwę. Otoczyli miasto i rozpoczęli wojnę, która trwała miesiącami. Początkowo Asyryjczycy byli pewni swojej obrony i stawiali zacięty opór. Ale potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Niniwę nawiedziła niszczycielska powódź. Wody rzeki Tygrys i jej dopływów wzrosły tak bardzo, że zalały część miasta i, co ważniejsze, zniszczyły część murów. Nagle stało się to, co wydawało się niemożliwe. W najbezpieczniejszej twierdzy świata doszło do wyłomu. Wrogowie nie tracili czasu. Przez tę bramę wojska najeźdźcze wkroczyły do Niniwy i szturmem zdobyły miasto. Wśród Asyryjczyków szerzył się terror. Oni, którzy kiedyś byli ciemierzycielami świata, byli teraz zdesperowani i próbowali uciec, ale nie mieli dokąd pójść. Król Niniwy, w ostatnim akcie desperacji, schronił się w swoim pałacu. Kiedy jednak zdał sobie sprawę, że wszystko już stracone, zebrał swoje skarby i według przekazów historycznych podpalił swój pałac, gdyż wolał zginąć w płomieniach, niż wpaść w ręce wrogów. Miasto zostało splądrowane i spalone. Jego świątynie zostały zburzone, a ulice, niegdyś pełne wojowników i kupców, stały się cmentarzem na świeżym powietrzu. Nieliczni, którzy przeżyli, zostali wzięci jako niewolnicy. Skutki zniszczenia były tak wielkie, że na przestrzeni wieków Niniwa popadła w całkowite zapomnienie. W przeciwieństwie do innych starożytnych miast, które przetrwały próbę czasu, Niniwa po prostu zniknęła. Jego pozostałości pozostawały ukryte przez wiele stuleci, aż do dziewiętnastego wieku, kiedy to archeolodzy ponownie odkryli ruiny. Nahum prorokował. Pan ci rozkazał, nie będzie już potomka twojego imienia. Nahum godzina pierwsza czternaście. I tak się stało. ImperiumAsyryjskie, które przez tak długi czas dominowało nad światem, legło w gruzach. Jej stolica, która wydawała się wieczna, obróciła się w pył. Proroctwo spełniło się z zadziwiającą dokładnością. Upadek Niniwy przypomina nam o podstawowej prawdzie. Żaden naród, żadne imperium, ani żadna ludzka potęga nie może bezkarnie sprzeciwić się Bogu. Osąd może zająć trochę czasu, ale gdy już zapadnie, będzie ostateczny.
Niniwa uważała się za niezwyciężoną, ale Boża sprawiedliwość ją dosięgła. A ta historia pokazuje nam, że moc ludzi jest ulotna, ale Królestwo Boże trwa na wieki. Kiedy mury Niniwy rozpadły się, a ImperiumAsyryjskie popadło w ruinę, mieszkańcy Judii obserwowali to z daleka. Przez lata Izraelici cierpieli pod brutalnymi rządami Asyrii, która nie tylko zniszczyła Królestwo Północne, Izrael, ale także stale zagrażała Judzie. Gdy Nahum przepowiedział upadek Niniwy, jego przesłanie było nie tylko zapowiedzią zguby dla Asyryjczyków, ale także znakiem nadziei dla Judii. Nahum ogłosił coś, co wydawało się niemożliwe – zniszczenie największej potęgi ówczesnego świata. Kiedy jednak proroctwo to się spełniło, stało się jasne, że Bóg naprawdę rządzi narodami i że Jego sprawiedliwość zawsze się spełnia. Sprawiedliwi znajdą w nim bezpieczeństwo, natomiast niegodziwi nigdy nie pozostaną bezkarni. Wraz ze zniszczeniem Niniwy w sześćset dwunasty rok przed naszą erą zakończyło się panowanie Asyryjczyków nad Judą. Ludzie, którzy przez długi czas żyli w strachu przed najazdami i wysokimi podatkami, teraz widzieli, jak ich ciemierzyciele zostają unicestwieni. Wyobraź sobie uczucie ulgi, gdy dowiadujesz się, że ten okrutny naród, który bezlitośnie wygnał całe narody i niszczył miasta, już nie istnieje. Sam Nahum wyraził to wyzwolenie, gdy powiedział: Oto na górach stopy tego, który przynosi dobrą nowinę, który ogłasza pokój. Obchodź swoje święta, o Judo, spełnij swoje śluby, bo niegodziwy nie przejdzie już przez ciebie. On jest zupełnie odcięty. Nahuma godzina pierwsza piętnaście. Było to zaproszenie dla Judy, aby świętowała i zwróciła się ku Bogu, ponieważ niebezpieczeństwo, które nad nią wisiało, zostało wy. Niestety, historia pokazuje, że Juda nie wykorzystała tego momentu, aby umocnić swoją wiarę i posłuszeństwo wobec Boga. Widzieli na własne oczy, co stało się z Asyrią z powodu jej arogancji i niegodziwości. Ale zamiast wykorzystać ten przykład jako ostrzeżenie i potrzebę zmiany swojego postępowania, poszli tą samą drogą bałwochwalstwa i duchowego zepsucia. Kilka dekad później powstało nowe imperium, Babilon. A ten sam Bóg, który zniszczył Niniwę, pozwolił na zniszczenie Jerozolimy i wzięcie jej mieszkańców do niewoli. Prorok Jeremiasz, który przyszedł po Nahumie, próbował ich ostrzec. Wyciągnij wnioski, Judo, z tego, co spotkało Niniwę, aby i na ciebie nie spadł ten sam wyrok. Parafraza kontekstu księgi Jeremiasza siedem. Ale ludzie nie chcieli słuchać. Podobnie jak Asyria, Juda pokładała ufność we własnej sile, a nie w Bożej sprawiedliwości. Wynik. Jerozolima została zdobyta w pięćset osiemdziesiątym szóstym rok przed naszą erą, a jej mieszkańcy zostali uprowadzeni do Babilonii. Proroctwo Nahuma nie dotyczyło tylko Niniwy i Judii. To przesłanie odbija się echem do dziś i przypomina nam, że Bóg jest cierpliwy, ale Jego cierpliwość ma swoje granice.
Daje czas na pokutę, ale jeśli ludzie lub narody odmawiają zmiany, nieuchronnie nadchodzi sąd. Mieszkańcy Judii mogliby się czegoś nauczyć od Niniwy, ale tego nie zrobili. A czy dzisiaj czegoś się uczymy? Czy też podążamy tą samą drogą arogancji, myśląc, że Bóg nie będzie działał? Historia Nahuma uczy nas, że sprawiedliwość Boża zawsze się spełnia, ale także, że jest On schronieniem dla tych, którzy w Nim pokładają ufność. Jeśli można czegoś nauczyć się z tej książki, to tego, że musimy wybrać właściwą stronę historii, zanim będzie za późno. Historia Nahuma nie jest tylko opowieścią o upadku starożytnego miasta. Niesie głębokie nauki na temat charakteru Boga, przeznaczenia narodów i sposobu, w jaki Bóg radzi sobie z niesprawiedliwością. Nawet po upływie wielu wieków przesłanie tej księgi pozostaje tak samo aktualne, jak w momencie jej napisania. Jedną z głównych nauk płynących z księgi Nahuma jest to, że Bóg nie ignoruje zła. Niniwa, stolica Asyrii, wydawała się niezwyciężona dzięki swym nieustępliwym armiom i miażdżącej potędze. Jednak Bóg już postanowił koniec tego zjawiska. Żaden naród ani osoba żyjąca w arogancji i ucisku nie uniknie boskiej sprawiedliwości. Kiedy dziś widzimy na świecie korupcję, niesprawiedliwość i przemoc, możemy zadać sobie pytanie, czy Bóg nie widzi tego wszystkiego? Odpowiedź Nahuma jest jasna. Bóg widzi i będzie działał we właściwym czasie. Pan jest nieskory do gniewu, ale potężny w mocy i nie pozostawi winnego bez kary. Nahuma jeden, trzy. Jeśli ufamy Bogu, możemy być pewni, że On osądzi wszelkie zło we właściwym czasie. Niniwa była najpotężniejszym imperium swoich czasów, budzącym szacunek i strach wśród wszystkich. Ale pewnego dnia jego arogancja dobiegła końca. Jej moc nie mogła jej uchronić przed sądem Bożym. To przypomina nam, że żaden rząd, naród ani przywódca nie jest poza kontrolą boską. Ile imperiów powstało i upadło na przestrzeni dziejów? Babilon, Rzym, Grecja, Imperium Brytyjskie. Wszystkie one przeminęły. Ale Królestwo Boże trwa. Sam Jezus oświadczył: niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Mateusza godzina dwudziesta czwarta trzydzieści pięć. Uczy nas to, że nie powinniśmy pokładać ufności w ludzkich systemach, bogactwach ani ziemskiej władzy. Tak naprawdę liczy się nasza pozycja przed Bogiem. Około sto pięćdziesiąt lat przed Nahumem Jonasz nauczał w Niniwie, a miasto pokutowało. Ale ich żal nie trwał długo. Z czasem powrócili do swojej arogancji i zła.
Bóg był cierpliwy, dawał możliwości, posyłał proroków. Ale nadszedł dzień, kiedy sąd stał się nieunikniony. To dla nas wspaniała lekcja. Bóg daje nam okazję do zmiany, pokuty i naprawy swojego postępowania. Ale jeśli będziemy trwać w swoim błędzie, myśląc, że zawsze mamy na to czas, możemy się zdziwić. Pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, czy wykorzystujemy cierpliwość Boga, czy też ją nadużywamy? Dobry jest Pan, twierdzą w dniu utrapienia, zna tych, którzy w Nim ufają. Nahuma jeden, siedem. Nahum przyniósł Asyryjczykom wieść o zniszczeniu, ale dla ludu Bożego jego słowa przyniosły nadzieję. Podczas gdy pyszni upadają, ci, którzy ufają Bogu, są podtrzymywani. Uczy nas to, że bez względu na chaos wokół nas, jeśli będziemy mocno wierzyć Bogu, będziemy bezpieczni. Możemy stawiać czoła trudnościom, przeżywać trudne chwile, ale naszą ucieczką nie są rządy, pieniądze ani okoliczności. Naszą ucieczką jest Bóg. Jeśli widzisz wokół siebie niesprawiedliwość, pamiętaj, Bóg osądzi wszystko w swoim czasie. Jeśli ufasz ludzkiej sile, pamiętaj, imperia przychodzą i upadają, ale Królestwo Boże jest wieczne. Jeśli myślisz, że masz czas na zmianę, pamiętaj, cierpliwość Boga ma swoje granice, pokutuj póki jeszcze czas. Jeśli spotkają cię trudności, pamiętaj, Bóg jest ucieczką dla tych, którzy w Nim pokładają ufność. Historia Nahuma nie dotyczy tylko Niniwy. To ostrzeżenie dla całej ludzkości. I pytanie pozostaje, po której stronie chcemy być? Historia Nahuma pokazuje nam coś potężnego. Żaden naród, żadne imperium i żaden człowiek nie może sprzeciwić się Bogu i trwać wiecznie. W oczach ludzi Niniwa była nie do pokonania, ale gdy Bóg zapowiedział jej koniec, nic nie mogło zapobiec jej zniszczeniu. A przesłanie to wykracza daleko poza starożytną historię. Czego możemy się z tego nauczyć dzisiaj? Czy pokładamy większą ufność w ludzkiej mocy niż w boskiej sprawiedliwości? Czy korzystamy z cierpliwości Boga, by dokonać zmiany, czy też po prostu ignorujemy znaki? Królestwo Boże jest wieczne, a Jego sprawiedliwość zawsze zwycięża. Pytanie pozostaje, po której stronie jesteś? Jeśli ta historia skłoniła cię do myślenia, podziel się nią z kimś i zostaw komentarz poniżej. Chcę wiedzieć, która część tej historii zwróciła twoją uwagę najbardziej. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału aż do tego momentu. Nie zapomnij sprawdzić, czy już go subskrybujesz, aby nadal otrzymywać treści, w których przedstawimy więcej fascynujących historii biblijnych. Niech Bóg błogosławi Twoje życie.